Dr Migacz, dyrektor Katowickiego Centrum Onkologii z naszym gościem. czy tylko telefon? A jak zadzwoni, to się m świat nie zawali. Może być nie m m MP na żywo. Może lepiej, może nie Panie doktorze, kiedy ta placówka powstawała, to ile pamiętam z chyba inicjatywy Marka Kępskiego wojewodu wczesnego, to to był szpital wielospecjalistyczny. Tak jest. A teraz to jest centrum onkologii. To jest według pana, no jednak ponury, ale znak czasu. Nie, to nie jest znak ponury czasu, tylko postępu cywilizacyjnego. Żyjemy w trudniejszych warunkach, w bardziej zatrutym środowisku, chemizacji rolnictwa. Co do tego Musi pan pasy. O, trzeba zabrać czasy, inaczej będzie No, a chemizacji rolnictwa, no i stąd wzrost chorób nowotworowych, przedłuża się życie, życie człowieka. Człowieka, tak. I to z tego, co ci wyłączę ten. No właśnie, ja też czasem zerknam w statystyki kursu i tam pocieszającym jest to, że będę dłużej żył. Ale to oznacza, że jestem bardziej narażony na choróbska? Oczywiście. Dłużej żyjemy. Prawdopodobnie nie jesteśmy przygotowani na takie długie życie. To, to znaczy? Genetycznie. A. Jeżeli teraz żyjemy średnio 82-83 lata, prawda? Jest ciekawa jeszcze statystyka, że między umieralnością Mężczyzn i kobiet, te 8 lat jest zawsze. Krócej żyją mężczyźni o 8 lat. Zawsze wiedziałem, że żyjemy krócej. Ale to jest y, ewenement, bo nie wiadomo dlaczego tak się dzieje. Nie zbadano tego? Bada, bada się, ale nie wiadomo dlaczego. Y, czy genoty winny u kobiet? Y, myślę, estrogeny no. chronią. Mężczyźni wchodzą w okres menopauzy od 20 roku życia, kobiety dopiero od 40 czy 50 roku życia. I myślę, że to jest związane Zawsze z tym. Zawsze pod górę. <laughs> Zawsze tak jest. Panie doktorze, a mamy jakiś, e, jakiś śląski endemit nowotworowy? Coś, co jest charakterystyczne dla nas akurat? No, e, Główna zapadalność i śmiertelność na choroby nowotworu na Śląsku to jest jednak nowotwory płuc. I to jest chyba pozostałość tego ciężkiego przemysłu zatucia środowiskowego. Dwa. Biedy środowiskowej i palenia śmieciami, czyli wszystkim, co się tylko da zapalić. Ja codziennie dojeżdżam do pracy 70 km, przejeżdżam przez siebie i muszę powiedzieć panu, że nie da się przejechać, jak się nie zamknie cyrkulacji powietrza, bo popalą śmierć śmieciami po prostu. Czyli te wszystkie środki chemiczne wdychamy. no i i dziwimy się, że potem są nowotwory. No, muszą być nowotwory, bo spowodowane się wzięły w ziemię. Kiedy rozmawiam z człowiekiem, który no, całe dekady właściwie obcuje i z tą chorobą, z tym środowiskiem i z tym strachem, no bo to jest pewnie też emocja, którą pan widzi na co dzień, to się zastanawiam jak człowiek, który ma tyle lat w tym zawodzie, jaką ma refleksję. Gdzie my jesteśmy? Czy wiedza przyspiesza na tyle dynamicznie, że się pozbędziemy tego kiedyś? Czy skazani jest, na to jesteśmy już tak jest, będzie? Genialna sprawa jest taka że postęp technologiczny jest tak szybki, że ten nowotwory się leczy. Czyli wiele nowotworów jest, które całkowicie są wyleczone. Na przykład rak jądra, który kiedyś zabijał mężczyzn, jest w 100% wyleczalny. Niezależnie od tego, w jakiej postaci klinicznej zostanie uchwycony. Czy wczesnej, dooperacyjnej, czy nawet z przerzutami. Jest. W 100%. Tego nie było. Profilaktyka. No choćby nawet szczepienie HPV. Gdyby populacja... Polska wyszczepiła się, następne pokolenia nie będą miały w ogóle raków szyjki macicy, raki prącia, bo no to jest ten HPV dodatni. Nosogardzieli, gardzieli yy, czy głowy szyi, nie? to są te nowotwory HPV dodatnie, które są bardzo źle rokują. Przecież yy, ludzkość była zabijana czarną ospą, czyli ospą prawdziwą. Wymierały całe miasta. A co? Nie ma ospy. Ospa została wybita dzięki szczepieniu A to z rakiem też tak będzie? Myślę, że tak. Myślę, że na pewno tak będzie, bo po technologiczny. technologicznie, jak już wiemy na przykład, że HPV jest ewidentnie nowotworem odpowiedzialnym za raka szyjki macicy i nowotwory odbytu nosogardzieli, nie będzie tego, czy spadnie zachorowanie na ten nowotwór. bo no, nie będzie przekazywanie tego wirusa. Proszę zwrócić uwagę. Taka proste odkrycie Japończyków, że jedna z bakterii powoduje nowotwory żołądka. Tam była największa ilość nowotworów żołądka w Japonii, szczególnie dlatego, że oni używali dość dużo wędzonych ryb, które ewidentnie są karcinogenne, ale głównie zakażenie Helicobacter pylori. One obrządzenia powodują. Powodują, tak. I teraz leczenie antybiotykami, tej bakterii spowodowało, że tych nowotworów żołądka nie ma. My to widzimy na statystyce. Nowotwory żołądka u mężczyzn były tragiczne, były kwartoki, umierali ci ludzie. Teraz to jest rzadkość nowotworów żołądka. Czyli badania diagnostyczne, gastroskopia, endoskopia, dostępna wszędzie, spowodowała, że tego nie ma. No dobrze, a raki prostaty, raki szyjki macicy piersi. O, to już jest już katastrofa. O, katastrofa jest, no właśnie, to co na samym początku mówiliśmy. Jest epidemia raka piersi i raka prostaty. Z czego to wynika? Odżywiamy się niestety przetworzonymi y, sztucznie produktami, czyli pakowane mięso, estrogenami, anabolikami. Czyjemy kurczaka, który dwa tygodnie żył. Miał estrogeny, testosteron. w tym czasie? Tak jest, a my to spożywamy i teraz tak. Czy estrogeny to samo. Styl bestro używany w hodowli yy, Trobiu, czy trzody jest używany na dnie. dwa. Antybiotyki, yy, randapowanie yy, żywności, yy, zboża. I sami yy, sobie to robimy? Sami sobie zrobimy, tak. A randap jest ewidentnie ewidentnie mutagenem na przykład. Jest lek, yy, środek, który używany jest do yy, yy, w rolnictwie, fastobójczy. Okej. Okay. Tylko wie pan jak to jest pan to pewnie widzi. Cywil yy, zapytany o yy, zapobieganie Powie, tak, oczywiście doceniam, wiem co to jest, wiem jak należy stosować wszystkie te działania, które mnie do szpitala nie doprowadzą. Tylko tak naprawdę, nie tylko Polacy pewnie nie chcą, żeby ich obarczać odpowiedzialnością za ich zdrowie. Tak to sobie tłumaczą. Oni wywołali, żeby to medycyna miała dobre odpowiedzi na coraz bardziej skomplikowane ich zapotrzebowanie. Ale wie pan, państwo też odpowiada za to. To, to oczywiście myślenie yy, takie: każdy powinien o siebie dbać, profilaktyka, ruch, odżywianie. Proszę zwrócić uwagę, w krajach skandynawskich zrobiono prostą sprawę. Ja mam akurat córkę, która mieszka w Danii. Przyglądałem się, jak to społeczeństwo żyje. Proszę zwrócić ile na ulicach tutaj Katowic jeździ samochodów. Czy pan widział rowery? Rzadkość. Wiem, no, ścieżki rowerowe są egzotyką. Nie, egzotyką. Tam jest w ten sposób, że podatek jest tak wysoki za używanie samochodu, że nie opłaca się go mieć bo wartość samochodu to jest roczny podatek. Ale to przecież się przekłada na zachorowalność? Tak, Takie oczywiście, no jak najbardziej. Są piękne ścieżki rowerowe i niezależnie od tego, czy pada deszcz, czy śnieg, wszyscy jadą na rowerach. Tam o 7 rano, jak się wyjeżdża, dzieci odwoziliśmy do, do szkoły i całe społeczeństwa jadą na rowerach. Starzy, młodzi ludzie poruszają się na rowerach, ale ścieżki rowerowe są z jednej i drugiej strony, Rower jest świętokrwotny. Państwo zmusza społeczeństwo do ruchu. I dopóki... odżywianie i ruch jest tym, co nas chroni przed nowotworem. Dopóki my nie pokażemy ludziom czarno na białym tego linku między jednym i drugim, to, to ciągle będzie za fanabery używane. Yy, I pytam, kto za to odpowiada? Yy, my sami odpowiadamy za to społeczeństwo. Tupiąc nogami na wyborach. Wybierając to, co my chcemy. Oczywiście, że najwygodniej jest wsiąść samochód. Wygodnie przejechać do sklepu, teraz wsiąść na rower i przejechać, nie Albo się, to... no, się przejść. Albo się przejść. Wygoda to jest normalna cecha ludzka. Czyli nie będzie tak, że powstanie kiedyś tabletka na raka albo zastrzyk. Czy y... może będzie, może nie, raczej nie. To w nas jest pierwocina skutecznej walki z tą chorobą. Y... Profilaktyka jak najbardziej. Będzie nowotworów więcej, bo będziemy dłużej żyli jeżeli ich statystyka mówi o tym, że teraz jak się urodzi dziewczynka, będzie statystycznie żyła 120 lat. Kiedy tak będzie? Będzie. Czyli te dzieci, które się urodzą, te kobiety będą statystycznie żyć. Chodzi o to, że postęp technologiczny jest tak duży, nowe technologie leczenia, sztuczna inteligencja, nowe możliwości leczenia, o których sobie nawet nie zdajemy, jakie, jakie y, można y, mieć za 10 czy 20 lat, a postęp geometryczny jest w rozwoju tej technologii. Zdrowie jest najważniejszym dobrem, o które wszyscy walczymy. W pańskiej Życie. placówce się dość na to nie jest dobre słowo, ale dość powszechnie z dużym sukcesem używa medycznej robotyki. Tak. Ja to rozumiem, bo robot się nie męczy, on się nie starzeje, znaczy starzeje być może, ale łatwo mu wymienić części, on nie kwęka, nie marudzi na urlop nie idzie. I jego działania są opisane algorytmami. Tylko czy medyczne przypadki są opisane algorytmami? On sobie z każdym poradzi, bo one są bardzo podobne znaczy, i on nie mówi, zna. Mówimy o robocie. To no jest na na przykład. Tak, ale to już to jest jakby nadinterpretacja robotyki. Bo to jest manipulator, za którym musi być wykwalifikowany operator. Czy te też to jest lekarza? Przyczyny. Nie, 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 nie chuchu. Sztuczna inteligencja wspomaga nas na przykład przy radioterapii. Planowanie leczenia obszarów do naświetlenia używamy sztucznej inteligencji. Do planowania. Oczywiście lekarz to i fizyk musi to kontrolować, ale urządzenia komputerowe podpowiadają. A zawsze będzie musiał to kontrolować? Czy pan sobie wyobraża taką w sytuację, kiedy pan będzie miał do dyspozycji pięć robotów, które panu zaplanują robotę w Może tak będzie. A co z lekarzami? Może tak będzie. Ale zgodnie z kodeksem etyki lekarskiej od 1 stycznia każde urządzenie sztucznej inteligencji musi uzyskać zgodę pacjenta na leczenie w tym urzędzie. Pacjenci w ogóle wiedzą o czym się im mówi? No. Wie pan, może się nie zgodzić i to będzie ten dylemat. A jak Zobodzić? jest? Jaka jest praktyka? Zgadzają jak ludzie traktują? Zgadzają to się, zgadzają ja? się, zgadzają się. No bo y, każdy wie, że komputer to jest coś mądrzejszego niż człowiek może. <grym> jak się, <grym> znaczy, jak pan ocenia wagę y, naszego pacjentów podejścia do, y, do diagnozy? Bo ja ciągle słyszę ludzi, którzy mówią y, rozpoznano u raka, to jest dróg. Hmm. Nie, nie, nie. Bardzo ważne jest nastawienie pacjentów, te ośrodki wsparcia działające wśród pacjentów. Mam pacjentki, które są z rakami piersi, załamane przychodzą. no choroba śmiertelna umiera. Mówię zawsze o niej w ten sposób. Pamiętaj, dziewczyno, że to jest ta grypa. No właśnie, na, powikłania na to też się umiera. Na to się nie umiera. Jak będziesz leczona w sposób skuteczny, będziesz żywa. Ale musisz myśleć o tym, że będziesz zdrowa. Bo inaczej przegrasz tą walkę. I nastawienie psychiczne jest kolosalne. Jeżeli ktoś się zaprogramuje, że będzie zdrowy, to będzie zdrowy. A jak to zrobić? No. U nas jest jakoś. Tak. U nas w szpitalu stoi taka piękna rzeźba Wiktorii Daniela Rausza, która rzuca laur zwycięstwa. Nie wiem, czy zna Pan tą historię tej, tej rzeźby. Niech Pan opowie. Armia Radziecka wracając z Niemiec. Przywiozła gdzieś tam ukradzioną Daniela Rausza rzeźbę Wiktorii, która gdzieś tam pod pocztanem stała. Jeden z pacjentów oddziału onkologii odkrył, że to jest rzeźba delana w brązie przez Gliwicką odlewnię Daniela Rausza. No, myśmy to restaurowali i ta historia jest taka, że pacjenci siedzą w tym parku szpitalnym i jest nawet taka legenda, że jak będą patrzeć na tą rzeźbę ona będzie rzucała im tym cięstwa, to wygrają z tą chorobą. I to jest takie fajne przesłanie w tym Coś w tym musi zawsze być. A sądzi Pan, że to powinno nabrać jakieś instytucjonalne, a może ma taką postać instytucjonalną, że ym, placówki leczące onkologicznie no, mają jakiś program docierania do psychiki tych ludzi, żeby obudzić w nich, uruchomić tę broń, która może być przeważająca w takich batalii. No, no, wie Pan, to jest trudny temat oczywiście, bo to yy, my zajmujemy się głównie leczeniem. Psychoterapia yy, to oczywiście to nie jest ważna sprawa. Tak. Psycholog kliniczny jest na każdym oddziale onkologii wspiera w leczeniu pacjentów, rodziny również ale to y, wymaga szerszego myślenia y, całego społeczeństwa to nie tylko te ośrodki, które już leczą prawda, tylko no, musiało być wsparcie, tak jak Pan robi te programy wspierające i komunikujące się z ludźmi, żeby zachowali się w sposób racjonalny w postępowaniu dotyczący swojego zdrowia y, to tak samo inne, inne środki. Pieniędzy. Ale powiem panu, że może to jest moja impresja, jakaś niczym nie usprawiedliwiona. Z osobistych powodów kilka takich placówek odwiedziłem ostatnio i powiem panu, że nie chcę urazić innego personelu medycznego. Ale mam takie wrażenie, że w onkologiach to jest szczególna ekipa. Tam jest dziwny, znaczy dziwny, cudowny rodzaj nadzwyczajnej empatii. Wy dobieracie ten personel jakoś, szczególnie ich szkolicie, ukierunkowujecie, że mają do czynienia z pacjentem, który jest w szczególnej sytuacji. Tak. Oczywiście, a często tak jest, no, że wśród tego personelu również są pacjenci, który dotknęła ta choroba. I oni wiedzą, czego oni pacjent tego, oczekuje. Oczywiście. Świetnie się to sprawdza. Najlepszym opiekunem pacjenta, koordynatorem jest personel, który doświadczył tej choroby i wyleczył się z tego. Mamy taki zespół, świetny, świetne koordynatorki, które naprawdę są empatyczne i potrafią rozmawiać z tymi pacjentami. I prowadzić ich w ten sposób, żeby się nie bali leczenia. Żeby chcieli walczyć z tą chorobą. To jest fantastyczne. Niech mi Pan powie, na ile w XXI wieku skuteczna walka z chorobami, które pewnie mają bardzo podobny wzorzec i w Ameryce, i w Japonii, i w Polsce, to jest kwestia pieniędzy? Yy, no oczywiście, że to jest kwestia pieniędzy. Proszę zwrócić uwagę, to co się teraz dzieje, mówienie o tym, że fundusz nie ma pieniędzy, to jest w ogóle jakiś szał. Jeżeli mamy sąsiada, Czechy, gdzie ocena ochrony zdrowia 96% obywateli uważa, że na najlepszą ochronę zdrowia. Ale PKB na zdrowie to jest 7,4%. W Polsce niecałe 5%. To są pieniądze. A wąsko Dwa... wydajemy więcej? No dobrze, no teraz musimy. A no, no. może teraz, w tej chwili, może dobrze. No, Musimy być silni, żeby się bronić na poradzie czego. Ale tam z, trochę to inaczej zostało zorganizowane. Nasi sąsiedzi potrafili to zrealizować. Dlaczego my tego nie potrafimy? No, ja już prawie no, od 1998 roku jestem dyrektorem szpitala i widziałem, jak to się zmienia. I pewne rzeczy były dobrze prowadzone. W pierwszym buskowym rządzie solidarnościowym została ta reforma przeprowadzona. Powstały te kasy chorych, one miały konkurować z sobą, a potem Przedłapiński to wszystko zburzył. Była składka ubezpieczenia zdrowotnego, która była z, tak zrobiona, że ona tylko wpływała do Narodowego Funduszu czy do Kas Chorych. Była potem dzielona pomiędzy regionalne kasy. To zostało zburzone. Teraz mamy ubezpieczenie zdrowotne, jest dyskusja o tym ubezpieczeniu zdrowotnym, ale ja pytam się, czy to rzeczywiście wpływa, wchodzi do narodowych Funduszu, czy to się tylko nie nazywa, to jest dodatkowy podatek. Bo ta ilość pieniędzy, które są, no to spore. A będzie dosyć pańskim zdaniem? Bo no wiem, nie, za dużo, za dużo polityki jest w, tym, w, w Ochronie Zdrowia, mało jest takich długofalowych planów realizacji. Proszę zwrócić uwagę, Narodowy Fundusz teraz płaci dodatkowe pieniądze na wzrost wynagrodzenia pracowników ochrony zdrowia. Co roku jest coraz większa kula śnieżna. Politycy tego nie chcą przerwać. Nie, pan, przerywanie Nie, Ale... oddawanie komuś pieniędzy to jest bardzo wysoki rachunek polityczny no dobrze, do zapłacenia. Zaraz, zaraz. Ale zasada była taka: na samym początku, kiedy weszła ta reforma ochrony zdrowia w 1998 roku, że Kasy chorych ma płacić za świadczenia zdrowotne, nic więcej. A teraz różne naciski polityczne spowodowały, że, że tu dodaliśmy 203 za ministra Opali, potem zębalowe, teraz mamy tą składkę ubezpieczenia zdrowotnego i cały czas ustawowy wzrost wynagrodzeń w ochronie zdrowia. No, pytanie, czy taka regulacja w ogóle ustawowa jest konieczna? Proszę zwrócić uwagę. Czy my regulujemy, ile ma zarabiać kucharz, ile ma kelner, ile yy, piekarz, czy Nie, rynek to reguluje. O, dlaczego ten, nie mamy regulować tego rynku? Zdrowia. Spod, zdrowia, pas, pensjami, pensjami pracowników. Ja przepraszam bardzo, inne są warunki życia w Warszawie, gdzie koszty życia są większe niż na przykład gdzieś w, w powiatowym miasteczku. Ale to pan sugeruje, że lekarz onkolog w powiatowym miasteczku ma mniej zarabiać niż w ten Nie, parku. ja nie mówię, że mnie. Będzie więcej zarabiał, tylko proszę zwrócić uwagę, lekarzy jest coraz mniej. System kształcenia jest bardzo trudny. Proszę zwrócić uwagę, ja jako dyrektor szpitala nie mogę zatrudnić lekarza. panie młodym lekarzu, przyjdź, będziesz onkologiem, radioterapeutą, będziesz tu szkolił, 5 lat czy 7 lat się szkolisz i zostajesz tu. Nie. Minister zdrowia decyduje o ilości przyjmowanych do specjalizacji lekarzy. A jak jest w ogóle z, on z młodymi onkologami? Jak popularna to jest specjalizacja? Bo z tego, co pan mówi, wynika, że no, może być kluczowa dla naszego zdrowia. No myślę tak. I druga, geriatria. No właśnie, geriatria, będzie młodzi ludzie do tego zawodu? Geriatria, oczywiście, będzie kluczowa, tylko to, no, to jest takie polityczne działanie, pan minister dziwił, wywalił w... w poprzednich latach, likwidowano chyba 40 oddziałów geriatrii. Postwierdzono, że geriatria jest niepotrzebna, nie będzie w sieci szpitalnej. Jakie społeczeństwo się starzeje. I tym jednym ruchem, ileś tam lat, lat temu, zniknęło oddziałów geriatrii, ma 40 w Polsce. Żeby byli geriatrzy, to muszą być oddziały, żeby się szkolili, kształcili. Ale to rynek nie pokazuje, że jest zapotrzebowanie no, na to. Ale widzisz? No, jeżeli jest polityka, to ich nie ma. Dlaczego tak zostało zrobione? Tego nikt nie wie. No dobrze, a onkolodzy? No Koledzy cały czas się kształcą i będzie ich coraz więcej. No właśnie zapotrzebowanie. Pytanie, czy... Zapotrzebowanie jest coraz większe. Natomiast sposób specjalizacji lekarskiej jest bardzo utrudniony i dlatego tych lekarzy jest coraz mniej. Żeby specjalizować się, lekarze wyjeżdżają do Niemiec, w ciągu pięciu lat mają specjalizację. Czemu tam mogą, a tu nie? O! No dlaczego taki system jest? A dlaczego pielęgniarki. Muszą mieć wyższe wykształcenie, a nie mogą być po szkole średniej. A muszą? No muszą, teraz muszą. Proszę zwrócić uwagę, w traktacie akcesyjnym każde państwo regulowało sobie ochronę zdrowia według swoich przepisów. Tak było napisane. A często różne takie działania dziwne pod płaszczykiem, że to Unia Europejska wymusza, zostały to zrealizowane, czyli zlikwidowano średnie wykształcenie. Pielęgniarki. Tak, oczywiście. To były zawodowe licea. Był tam mój rocznik jeszcze się uczył w liceach radycznych. I to były świetnie wykształcone pielęgniarki. Teraz muszą mieć wyższe. wyższe. No i teraz jest sytuacja taka, już mieliśmy taką historię. Wszedł do mnie kiedyś ordynator, mówi: nie mogę przyjmować tam pani magister położnictwa, bo ona ani jednego porodu nie odbierała, a jest magister położnictwa. No, jeżeli tylko ma to być na salach wykładowych, no to... Niestety, medycyna też jest rzemiosłem do tego stopnia i ci ludzie muszą dotykać yy, ciała ludzkiego, uczyć się pod kierunkiem mistrzów, żeby osiągnąć pewną perfekcję. To teraz niech Pan powie coś pocieszającego mnie, pacjentowi. żeby ci dłużej żyli. No ja wiem, tylko czy będzie mnie, mnie miał kto leczyć, kiedy już będę bardzo stary i schorowany? Jako stary? No myślę, że tak. Że... To jest nieodwracalna sytuacja, że będziemy starsi, będziemy częściej chorować, a myślę, że postęp technologiczny będzie tak duży, że będziemy skuteczniej leczeni. Dobra, Mam nadzieję tylko jedną rzecz, że może, tak jak jest Stanów Zjednoczonych, będzie Ministerstwo Żywności i Leków, będzie badało faktycznie, co jemy. I nam zakaże, kiedy będziemy chcieli zjeść coś niezdrowego? Myślę, nie albo nie dopuści, nie dopuści, na rynek? nie dopuści. Nie dopuści. Nie dopuści. Na rynek? No, tak jak w Stanach Zjednoczonych zrobiono kiedyś takie badanie dotyczące ilości azotynów w pszenicy, okazało się, że zmniejszenie skażenia spowodowało zmniejszenie nowotworów i tak grubego. Nie A pierwszy to... raz słyszę od lekarza, że medycyna wiele potrafi, dużo umie i z wieloma przypadkami sobie radzi, ale zadbać o siebie musimy pierwotnie my sami. Tak, oczywiście. Czyli badajmy się, róbmy proste badanie na przykład. Teraz jest epidemia raka i grubego. Róbmy kolonoskopię. Niekoniecznie. Jak się boimy kolonoskopii, zróbmy badanie na krew klejoną Mniej badanie. kłopotliwe, proste mniej badanie. Taki jest. jest problem. Wyjdzie dodatni wynik, robimy kolonoskopię. Bronimy się. Kobiety, mamografię, Nasz szpital jest otwarty. Ktokolwiek przyjdzie, może sobie zrobić mamografię. Proszę zwrócić uwagę, że mamy też bardzo dużo przypadków no, y, raka y, piersi u mężczyzn. Kiedyś to w ogóle było, jak to, mężczyzna, rak piersi, niemożliwe. Możliwe, ale jest. I to jest najgorsza sytuacja, że trudno to jest rozpoznawalne, bo świadomość nawet y, medyków jest słaba w tym zakresie. Doktor Włodzimierz Migacz, dyrektor Katowickiego Centrum Onkologii, z taką wiedzą dla Państwa, bardzo dziękuję doktorze za spotkanie i za rozmowę. To ja panu dziękuję serdecznie za to, że pan mnie zabrał do tego wspaniałego samochodu i miałem przyjemność z tak sławnym redaktorem rozmawiać. Zawsze z wielką radością. <laughs> dziękuję bardzo, dobrze.